Rozdział 13. Awantura logopedy z Sylwią. Profesorka Sylwia i Piotruś byli w przedszkolu z panem logopedą Piotrem Frączakiem. Piotruś chciał wiedzieć, kto to był dżunglowiec tropikalowiec. Piotruś, do tablicy. Pan Piotr wezwał Piotrusia do tablicy. Kto to był dżunglowiec tropikalowiec? Czyja tropikalna dżungla? Piotruś chciał wiedzieć. Dżunglowiec tropikalowiec, przesylabizował pan Piotr. Czy to ty i ludzie jesteście rodzeństwem? To jest jakiś Amazończyk, Brazylijczyk, darł się Piotruś. Tak, Piotruś, rechotał pan Piotr. Dżunglowiec tropikalowiec pochodził z Amazonii, z Brazylii. Pan Piotr Frączak wziął z biura logopedy jabłko. Chcę nakarmić jabłkiem byłego potwora dżungli, powiedział pan Piotr. Kogo? Krzyknęła Sylwia, szturchając mu w jego ramiona. Dżunglowca tropikalowca? To jest niemożliwe. Dżunglowiec tropikalowiec nie żyje. Zabiłam go długim mieczem 2 tygodnie temu i pół. Dżunglowiec tropikalowiec. Jak wyglądał? Zapytał pana Piotra Piotruś. Następnie pan Piotr otworzył księgę potworów i szukał dżunglowca tropikalowca. O, mam, znalazł pan Piotr. Dżunglowiec tropikalowiec miał oczy karmazynowe, włosy długie i błękitne, bardzo długi nos, spiczastą brodę, cienką szyję, grube ręce, gruby tułów, grube nogi, ośmiopalczaste dłonie i dziesięciopalczaste stopy. O, to dziwne, zdziwiła się Sylwia. To jest naprawdę dziwne. Dżunglowiec tropikalowiec był normalnym człowiekiem, wrzasnął pan logopeda. Czy ty możesz to udowodnić? Zapytała pan logopedy Sylwia. Pan logopeda dotknął profesorkę Sylwię. Nie dotykaj mnie! Krzyknęła Sylwia, odpychając dłonie logopedy. Ja cię nie rozumiem. Cały czas kłamiesz. Nie będę dla ciebie miła ani jutro, ani wcale, powiedział pan Piotr. I trudno mi było o tym powiedzieć, że nie, westchnęła Sylwia. Nie pójdę. I Sylwia uciekła z sali dydaktycznej numer 1 i zamknęła całkowicie drzwi. Potem pan Piotr bardzo szybko pobiegł do drzwi i mocno bił prawą dłonią drzwi. Potem podszedł do Piotrusia. Następnie poraczkowały do Piotrusia i pana Piotra Rózia i Klara. Wy, dzieci, Klara, Rózia i Piotruś, poprosił ich pan Piotr. Czy możecie powiedzieć, czy w dżungli żyją niedźwiedzie brunatne? W dżungli żyją niedźwiedzie brunatne, wybełkotały Piotruś, Rózia i Klara. Brawo! Bardzo dobrze, robaczki, pochwalił ich pan Piotr. Wy bardzo pięknie wybełkotaliście to zdanie. Ja was pozdrawiam.
Jesteśmy przedszkolakami, wrzasnęli Piotruś, Rózia i Klara. Tak jest, wrzasnął pan Piotr. Wy jesteście przedszkolakami. Piotruś, czy możesz policzyć od 1 do 10? 1, 2, 3, 10, wyjąkał Piotruś. O, ty znasz tak mało liczb? Zdziwił się pan Piotr. Piotruś wzruszył ramionami. Rózia zachichotała. A ty, Klaro? Pan logopeda spojrzał na Klarę. Czy możesz policzyć do 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, wyjąkała Klara. O, ty znasz więcej liczb niż Piotruś, zaciekawił się pan Piotr. Klaro, ja cię gratuluję. A kiedy ty poznałaś te liczby? W zeszłym roku szkolnym, wrzasnęła Klara. A, to rozumiem, że ty poznałaś te liczby w ubiegłym roku szkolnym. Musisz już poznać litery, powiedział spokojnie pan Piotr. A ty, Piotruś, pan Piotr zerknął na Piotrusia. Może mi powiesz, jak to jest, że nie znasz ani kolorów, ani kształtów? Jakie umiejętności zdobyłeś w żłobku? Hmm? Pan Piotruś westchnął, wziął z parapetu młotek, podszedł do drzwi wejściowego i rozbił młotkiem drzwi. Potem przestraszył profesorkę Sylwię. Panie logopedo, krzyknęła Sylwia. Przestań, nie pozwalam. Sylwio, proszę cię, wybacz mi, przeprosił pan logopeda. Dobrze, ja wybaczam, zgodziła się Sylwia. Tylko dlaczego rozbił pan drzwi do sali dydaktycznej numer 1? Bardzo źle, że rozbiłem drzwi do sali dydaktycznej numer 1, zirytował się pan Piotr. To bardzo źle pan zrobił, że przed chwilą rozbił pan drzwi do sali dydaktycznej numer 1. A czy ja mam wstawić nowe drzwi albo pan dyrektor przedszkola? To jest bzdura. To jest naprawdę bzdura. Czy pan wie? Panie logopedo, proszę pana, nie kłam i nie rozbijaj więcej drzwi, bo może pan rozwalić całe przedszkole. Gdzie mają teraz pójść dzieciaczki? Nigdzie. Czy pan zrozumiał? Powiedziała poważnie Sylwia. Ja trzymam w prawej ręce młotek, powiedział spokojnie pan Roman. Zostaw młotek na ostatniej ławce, rozkazała Sylwia. I pan Piotr położył młotek na ostatniej ławce.
Zachowuj się jak prawdziwy człowiek, krzyknęła Sylwia. Nie kłam, nie rozbijaj żadnych drzwi, nie kapryś i nie denerwuj się. Przecież ma pan 40 parę lat. Czy pan wie? Tak, wiem, wrzasnął pan Piotr. No to dobrze, że pan wie, powiedziała spokojnie Sylwia. Pan logopeda Piotr Frączek podszedł do Piotrusia. Piotruś, Piotruś, zawołał pan Piotr. Piotruś, pan logopeda cię woła, powiedziała głośno Sylwia. Sylwia podbiegła do Piotrusia, wzięła go z kolorowego dywanu, wzięła go do obu rąk. Opuścimy przedszkole, Piotruś. Sylwia zerknęła na Piotrusia. Profesorka Sylwia wraz z robaczkiem Piotrusiem wyszli z sali dydaktycznej numer 1. Do widzenia, krzyknęła Sylwia. Do zobaczenia, odpowiedział pan Piotr. Dziękuję, dodała Sylwia. Na końcu Sylwia i Piotruś opuścili przedszkole.